Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Biznesowego Przewodnika. Moim dzisiejszym gościem jest Piotr Krupacz, dyrektor sprzedaży Impel Group. Dzień dobry, Piotrze.
Dzień dobry, Kasiu.
Piotrze, byłeś wyróżniony w plebiscycie Menadżer Roku. Od tamtej pory już trochę czasu minęło. Zresztą to chyba nie było jedno wyróżnienie, a kilka. Aktualnie wspierasz jednego z członków kapituły, jesteś również w kapitule plebiscytu, ale czy mógłbyś nam powiedzieć, jak twoja ścieżka kariery rozwijała się od momentu zdobycia wyróżnienia?
Myślę, że rozwinęła się i zastanawiam się, ile rzeczy się na to złożyło. Dlatego, że jakby w środku moich studiów MBA przyszło to wyróżnienie i to był bardzo, bardzo pozytywny, bardzo miły też akcent, ale właśnie w 2019 skończyłem studia MBA tutaj na Uniwersytecie Szczecińskim i rzeczywiście od tamtej pory trochę inaczej zaczęła wyglądać moja kariera. <clears throat> Nie widzę takich spektakularnych zmian, sukcesów, ale to na pewno zmieniło wiele rzeczy i otworzyło pewne możliwości. Głównie chyba przez kontakt z ludźmi, bo plebiscyt skupia fantastycznych ludzi. Ja od nich się bardzo dużo uczę i myślę, że nawet takie przyjaźnie się zawiązały z ludźmi, którzy byli nominowani, <clears throat> więc na pewno się wszystko jakby poszerzyło. Nie wiem, czy to dobrze tłumaczę, ale na pewno zasięg i w kwestii służbowych, ale też prywatnych się poszerzył, więc bardzo fajna zmiana.
A zawodowo miejsce, w którym wtedy byłeś, a teraz aktualnie, jak to wygląda?
Wtedy kierowałem oddziałem firmy logistycznej, spedycyjno-transportowej również tutaj w Szczecinie, a zmieniłem tak naprawdę wracając do Impela, czyli do jednej z największych firm w Polsce. <clears throat> Wróciłem właśnie do takiej firmy, która daje ogromne możliwości, więc to się na pewno zmieniło i też zmieniłem jakby swój charakter pracy na taki, który bardziej mi odpowiada, bo w transporcie było bardzo dużo takich drobnych rzeczy. Transport jest bardzo dynamiczny, a tam zajmowaliśmy się jakby stricte przewożeniem ładunków, przewożeniem towarów. I nawet było takie określenie w tej pracy, że szarpiemy tak naprawdę, bo rzeczywiście to były bardzo, bardzo dynamiczne, to była bardzo dynamiczna praca i nawet znaczenie miało to, że mogliśmy się połączyć z klientem o 3 sekundy wcześniej, bo mieliśmy taką aplikację wykupioną, za którą firma zapłaciła niemałe pieniądze, że właśnie <clears throat> jak chcemy się połączyć z jakimś numerem, to robimy to o 3 sekundy wcześniej. I mieliśmy nawet takie nagrody w tej pracy, które jakby były dla szarpaczy. <laughs> Bo tam liczył się czas i to było szybkie, dynamiczne. Rzeczywiście w transporcie nie można się nudzić, bo wszystko się może wydarzyć na drodze i no, dosłownie wszystko, po takie zabawne rzeczy, od zabawnych rzeczy po tragiczne. Bo mieliśmy też zgony, więc to nawet człowiek sobie nie potrafi wyobrazić, co wtedy się dzieje. To była fajna praca, ale zmieniłem na taką, która chyba mi się najbardziej podoba, najbardziej mi odpowiada, czyli na taką pracę, gdzie buduje się relacje długofalowe. Trzeba trochę więcej czekać na efekt, bo tam był tak naprawdę od razu.
Błyskawicznie.
Tak, błyskawicznie. To on tam się szarpało i się miało. A tutaj trzeba sobie wypracować. I to jest fajniejsze. Myślę, że nawet fakt, że się czeka trochę, to daje dużo więcej satysfakcji później na końcu. No i to jest chyba trochę bardziej zgodne z moim charakterem, więc też jakby przyszedłem tutaj na zupełnie inną pozycję do Impela. Wróciłem po 8 latach przerwy, <clears throat> bo wcześniej byłem menedżerem do spraw sprzedaży w jednej usłudze tak naprawdę, w usłudze cleaningowej, a teraz wróciłem jakby do takiej struktury, która była w czapie firmy, bo to było biuro klientów strategicznych i zajmowaliśmy się naprawdę tymi najważniejszymi klientami. To też jest bardzo, bardzo fajne i to bardzo dużo uczy, bo ci klienci są bardziej wymagający. Człowiek musi się bardziej postarać, trochę bardziej się przygotować niż w innej sytuacji. <clears throat> Ale tak jak mówiłem, to daje bardzo dużo satysfakcji i to jest też bardzo takie fajne dla mnie osobiście, bo ja się bardzo dużo uczę od tych ludzi, naprawdę.
Grupa Impel to duża firma. Czy czujesz się pracownikiem korporacji?
Tak. <laughs> Myślę, że w tak dużej firmie nie można od tego uciec i człowiek musi funkcjonować w tych procedurach, bo inaczej się to nie zepnie. To nie jest, ale to nie jest złe, bo ja pracowałem w dużych korporacjach chyba gorszych niż Impel, bo pracowałem w Philip Morris i w British American Tobacco, więc tam to już w ogóle wszystko było bardzo mocno zszyte procedurami i tak naprawdę jak się wykraczało nawet czasowo poza pewne ramy, to już było źle.
Czy to jest to, co ci odpowiada?
A tu, mimo tego, że to jest potężna firma, bo jakby w strukturach Impela, w Impela to jest kilkanaście tysięcy pracowników, ale w całej grupie, która skupia pracowników, współpracowników, podwykonawców, to jest około 60 tysięcy osób, więc no i myślę, że w tej chwili około 80 spółek w grupie, więc to jest naprawdę ciężko, ciężko to ogarnąć. Ale mimo wszystko myślę, że też przez to, że znałem już Impela, że byłem wcześniej i wróciłem jakby do siebie, do swoich ludzi, bo ci ludzie pracują po kilkadziesiąt nawet lat już w tej chwili, 20, to też jest fenomen, 15, to wróciłem do siebie i nie czuję się tutaj jakby tak bardzo ściśnięta. Też mam taką pracę, że właśnie działam często punktowo. Nie mam ilość wizyt dziennie, tylko właśnie skupiam się na tych najważniejszych klientach i do nich się dopasowywuję. To mam też taką jakby swobodę i wolność. I to jest też fajne, bo tak naprawdę muszę zrobić swoją robotę, tak najprościej mówiąc, i nie muszę tego robić na sztywno. Nawet to jest chyba takie potrzebne, żeby mieć taką swobodę, bo trzeba się dopasować często do klientów, tak? Nie mogę ja wymuszać pewnych rzeczy, tylko się dopasowuję, więc jest to korporacja, zdaję sobie z tego sprawę, ale nie czuję się jakoś tam gnieciony, przygnieciony tym faktem.
Pozwolę sobie zapytać o taki wątek, który zwykle wszystkich ciekawi, którzy rozmawiają z tobą i ciebie poznają, i przejść trochę do tych aspektów takich prywatnych, związanych z twoim pochodzeniem. Czy mógłbyś tutaj powiedzieć właśnie, skąd pochodzisz i jaki to ma wpływ na twoje życie zawodowe?
Tak. Patrzę zawsze z takim rozbawieniem na ludzi, którzy podnoszą jakby brwi, kiedy mówię, że jestem Rumunem. Bo to, że jestem z Rumunii, to okej, to jakby bardziej, ale jak powiem, że jestem Rumunem, to wszyscy tak patrzą i są trochę zdziwieni. Ale rzeczywiście i nie wierzą, <laughs> tak.
I nie wierzą. <laughs>
Muszę się tłumaczyć i z urody, bo nie wyglądam. No ale tak wyszło. Urodziłem się w Rumunii, ale jestem siódmym pokoleniem Polaków, którzy tam wywędrowali w czasach rozbiorów. <clears throat> Część wróciła po wojnie, po drugiej wojnie wróciła do Polski i teraz właśnie mieszkają na tak zwanych ziemiach odzyskanych, czyli okolice Zielonej Góry, Żar, Głogowa. A moja rodzina została. No i tam byłem do końca liceum. Przyjechałem tutaj na studia. Bardzo, bardzo fajna rzecz. Myślę, że każdy, kto ma takie podwójne jakby coś w sobie, to sobie to chwali, bo to jest ogromne bogactwo, że zna się właśnie dwie kultury, dwa języki też, bo tak naprawdę ja nie rozróżniam języka polskiego od rumuńskiego, bo mówiliśmy od samego początku po polsku. Jesteśmy góralami czadeckimi z pochodzenia, więc mówiliśmy tą gwarą czadecką. Ale później poszliśmy do szkoły i też jakby tak płynnie to, co rumuńskie weszło w nas. I teraz już może trochę rzadziej, ale do niedawna jeszcze liczyłem po rumuńsku, bo tak mi było jakoś łatwiej, no bo nie wiem, w szkole coś, nie wiem dlaczego tak było. I jak rozmawiam, jak biorę telefon i dzwoni ktoś z Rumunii, to w ogóle jakby nie zastanawiam się, w jakim języku ja powinienem rozmawiać, tylko to jest takie naturalne. I to myślę, że jest bardzo, bardzo fajną rzeczą. A zawodowo to najwięcej używałem i tak naprawdę zacząłem ponownie używać języka rumuńskiego, jak zacząłem pracować w transporcie. Bo Rumunia też jest duża, ma też jedną z największych flot transportowych tutaj w Europie. <clears throat> No i też jeżdżą wszędzie, bo już są takie możliwości, tak, Rumunia jest w Unii, więc nie ma ograniczeń. I to się bardzo fajnie rozwinęło, bo my bardzo często i korzystaliśmy z przewoźników rumuńskich i woziliśmy do Rumunii różne towary, tak, bo Rumunia bardzo dużo bierze z Polski. My tam bardzo dużo wywozimy różnych, przeróżnych rzeczy. Działa tam ponad 200 firm z tego, co... No jakiś czas temu, to już teraz pewnie więcej, albo się to pomieszało. Ale bardzo dobrze się rozumiemy z Rumunami, więc jako Polacy. <clears throat> Więc tutaj tak naprawdę codziennie miałem jakieś rozmowy, jakieś transporty, a też były takie zabawne sytuacje, że jak albo przewoźnicy, albo koledzy, jak już wiedzieli, że jestem Rumunem i znam rumuński, to jak sobie nie radzili z czymś, co dotyczyło Rumunii albo przewoźnika rumuńskiego, to zawsze dzwonili do mnie. Więc tak naprawdę myślę, że nie było dnia, kiedy bym nie musiał jakieś problemy rozwiązywać po rumuńsku albo w Rumunii. I Miałem, myślę, że przewagę w tej kwestii, bo potrafiłem i zrozumieć, i zrozumieć nie tylko język, ale też mentalność, więc zupełnie inaczej się dogadywałem z tymi ludźmi. No i są też przyjaźnie właśnie z tamtych okresów. Mam takiego kolegę Florina, którego poznałem na giełdzie i był bardzo zdziwiony, bo mam imię i nazwisko polskie, a mówię po rumuńsku jak Rumun. Więc ktoś na początku myślał, że okej, nauczyłem się, ale nie aż tak. I zaczęły się rozmowy i zaczęła się taka relacja, która trwa do dzisiaj, no już 7 albo 8 lat. I jak jadę do Rumunii, to muszę zajechać do niego. Często tam nocujemy, a Florin jak jedzie tutaj, to zawsze mi coś przywozi rumuńskiego, bo często gdzieś tam też pomagam mu jeszcze, jak coś się dzieje na drodze albo gdzieś tam na załadunku, na rozładunku w tych magazynach logistycznych. No i jakby jego wdzięczność wyraża się tym, że dostaje rumuńskie jakieś tam rzeczy, których nie ma tutaj w Polsce, więc myślę, że duży wpływ na życie zawodowe również.
Jak poszedłeś na studia, czy to był moment, w którym wiedziałeś, że chcesz pracować w sprzedaży?
Nie.
A co chciałeś robić?
<laughs> Myślę, że tutaj mnie wypuszczasz trochę,
<laughs> Troszkę tak.
ale okej, to też muszę powiedzieć, żeby był całość obraz, żeby była całość obrazu.
Myślę, że to istotne i warto posłuchać, jak mogą zmieniać się plany i że to nie jest nic złego.
Tak? <laughs> Tak. Tak, nie, to nie jest nic złego, wręcz myślę, że coś bardzo cennego i dzięki temu jestem takim człowiekiem, bo to mnie też bardzo mocno ukształtowało, ale byłem w seminarium. Przyjechałem tutaj na studia do seminarium, pod koniec zmieniłem zdanie, zrezygnowałem i zacząłem sobie szukać jakby miejsca w tym świecie. <clears throat> I łatwo odnalazłem się w sprzedaży. Tak naprawdę w tej chwili nie wyobrażam sobie innej pracy. Na pewno się nie nadaję do finansów, bo się tego boję. Inne rzeczy techniczne chyba też nie, chociaż mnie bardzo to interesuje, szczególnie teraz w pracy, bo jakby wszystko idzie w stronę technologii, sztucznej inteligencji i tym podobnych, ale w sprzedaży dlatego, że jakby całe seminarium, całe te studia teologiczne to jest próba zrozumienia człowieka, jego duszy. I myślę, że to też u mnie to są jakby takie cechy charakteru, tak? To, co miałem od zawsze, ale na pewno studia mi w tym pomogły, bo rzeczywiście zgłębialiśmy tego człowieka duszę, jak dotrzeć, jak mu pomóc, więc to na pewno bardzo, bardzo pomogło.
Myślę, że każdy powinien chociaż, nie wiem, rok, dwa czegoś takiego przejść, jeżeli chce pracować właśnie z ludźmi, bo to pomaga. Tak, no, są różne jakby aspekty, czasami może mniej takie fajne, no bo Kościół funkcjonuje w takich dosyć sztywnych ramach i też często ogranicza.
Jak korporacje.
<laughs> Tak, jeszcze kiedyś żartowaliśmy, że to mafia. <clears throat> Ogranicza też człowieka, więc jakby ktoś został tylko w tym, no to myślę, żeby to trochę go ograniczyło. Ja myślałem trochę szerzej i myślę, że to był główny powód, dlaczego zrezygnowałem. Ale to była bardzo przemyślana decyzja i nigdy nie żałowałem, że taką podjąłem. Ale na pewno bardzo mi to dużo daje i jako człowiekowi, i w pracy, w sprzedaży, w rozmowach z ludźmi, bo sprzedaż to jest tak naprawdę rozmowa z drugim człowiekiem. Najczęściej.
No właśnie, jakie cechy charakteru powinien mieć sprzedażowiec, osoba, która zajmuje się takim zawodem, jaki ty wybrałeś, żeby osiągać sukcesy?
Myślę, że to jest banalne dosyć. Powinien słuchać tak naprawdę. Wiedza na temat produktu czy usługi to jest coś, to jest taka kompetencja, którą można nabyć, można się nauczyć. Każdy jest w miarę otwartym człowiekiem i może nie wszystkiego można się nauczyć, ale większość rzeczy tak. Natomiast żeby to komuś sprzedać, to trzeba wysłuchać i wiedzieć, czego ten ktoś potrzebuje. Bo my sprzedajemy takie proste usługi. Główne dwie to komfort i bezpieczeństwo, czyli komfort, sprzątanie, utrzymanie czystości, bezpieczeństwo, ochrona. Na tym bazujemy, chociaż teraz to się zmienia trochę, bo bardzo dużo wchodzi takich technicznych technologii. Mamy w firmie Biuro Technologii Ochrony, które skupia właśnie inżynierów, projektantów tych systemów, które chronią już w tej chwili same, bez udziału człowieka. <clears throat> I w tym kierunku na pewno to pójdzie, bo to jest i tańsze, i bardziej precyzyjne i tak dalej. Ale tutaj jeszcze w sprzedaży, oprócz tego, że się słucha, to mi bardzo pomaga coś takiego, że to, co ja robię, musi mieć sens. Rozmawiamy z klientami i ja muszę mieć takie przekonanie, że to, co ja mu sprzedam, to jemu pomoże. Więc coś takiego mnie motywuje do pracy.
Czyli trzeba wierzyć w to, co się sprzedaje.
Tak. Myślę, że jak ktoś nie wierzy i sprzedaje tak, no nie wiem, sztucznie, no to jest strasznie męczące. I dla jednej, i dla drugiej strony. Więc ja najczęściej rozmawiam i próbuję jakby zbadać tak na ile się da temat, żeby wiedzieć, że to, co ja zaproponuję, to, co zrobię, to będzie miało sens i ten klient będzie zadowolony z tego.
Dziękuję Ci bardzo za dzisiejszą rozmowę. Moim gościem w Biznesowym Przewodniku był Piotr Krupacz, dyrektor sprzedaży w grupie Impel.
Dziękuję bardzo.